Kliknij na panelu w miejsce, gdzie wyświetla się godzina. Następnie kliknij w ustawienia. Wybierz system. Teraz wybierz deweloper. Uruchom system bezpieczeństwa poprzez kliknięcie w suwak. Postępuj zgodnie z instrukcją przedstawioną w okularach. Pamiętaj, aby wybrać granicę stacjonarną. Większość naszych aplikacji działa w obrębie tej granicy. Siatka bezpieczeństwa została uruchomiona. Gdy gracz wyjdzie poza jej pole, okulary wyświetlą mu obraz pokoju, w którym się znajduje. Życzymy bezpiecznego korzystania z naszych aplikacji.